Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania czytania miłosnego na lato 2023. Przypominam, że warto również sprawdzić swoje znaki osobiste, planety w znakach osobistych Wenus, Marsa i Merkurego oraz Ascendent i Wenus, tak? Czyli nie tylko znak słoneczny, ale także te pozostałe znaki. Co w relacjach? Ten rozkład przedstawia dwie strony relacji. Jeżeli poczujecie, że ta strona jest waszego partnera, a ta wasza, to ok. Jeżeli natomiast poczujecie, że odwrotnie, też tak może być, ponieważ, przypominam, to jest czytanie ogólne, to nie jest dla konkretnych osób. Potem na koniec również zobaczymy, jakie szanse dla singli spod znaku barana na poznanie kogoś, na wejście w jakąś relację. Ok, baran w miłości. Co ta osoba wnosi do tej relacji, do waszej relacji? Ta osoba, mam na myśli partnera, natomiast jeżeli poczujecie, że tak jak wcześniej wspomniałam, to może dotyczyć was, to ok. Piątka kielichów, co ta osoba myśli? Rycerz buław, co czuje? Szóstka kielichów, działania, siódemka mieczy, co nieujawnione, kapłanka. Po drugiej stronie, zakładam, że po waszej stronie, ale tak jak powiedziałam, to może być różnie. Król buław, siła, tutaj jest absolutnie wasza energia, sąd, diabeł i ósemka monet. Czy widać? Wszystko widać. Słuchajcie, no nie jest ciekawie w tym czytaniu, tak bym powiedziała. Nie jest ciekawie. Jeżeli to kogoś nie dotyczy, proszę tego do siebie nie brać. Ja tu widzę relacje, w której są zdrady, w której są oszustwa. Te obie karty, i to prawdopodobnie w ogóle obie strony sobie to robią, że tak powiem. Czyli coś, wiadomo, że kiedy się pojawia zdrada, czy jakaś nieuczciwość, to już jest skutek, a nie przyczyna rozpadu związku. Tu jest ktoś, kto oszukuje, kłamie i tu jest ktoś, kto oszukuje, kłamie, zdradza. Tu jest kapłanka, czyli też kobieta, która może być kochanką. Jest rozczarowanie relacją, jest podryw, flirt, romans, tęsknota za kimś być może, z kim ta osoba się wcześniej rozstała. Tu z drugiej strony jest chęć pracy nad tym związkiem, chęć powrotu do tego, co było wcześniej, wiara w to, że to się poukłada, że swoim zaangażowaniem, swoim wysiłkiem, swoją pracą, staraniami Jestem w stanie coś tutaj naprawić, coś zrobić dobrego. Natomiast, tak jak powiedziałam, na tą chwilę nie wygląda to dobrze. Pokazuje mi się, że jedna z osób ma jakiś żal, że może też, tak jak wcześniej wspomniałam, tęsknić za kimś z przeszłości, że na przykład pojawił się ktoś, z kim wcześniej był w relacji, jakiś sentyment się odezwał, jakieś wspomnienia. Może być też tak, że w tym związku trzyma tę osobę tylko i wyłącznie dziecko lub dzieci, kwestie rodzinne, czyli takie podejście, że no jak już stworzyliśmy rodzinę, to jest dla mnie bardzo ważne, te dzieci są dla mnie ważne, to jest miłość do dzieci jak najbardziej, ale dziś jakby robię swoje, żyję po swojemu, natomiast gdzieś tam się trzymam tej obietnicy, czy tego jakiegoś zobowiązania. Tak jak powiedziałam, oboje w działaniu macie karty nieuczciwości wobec siebie. Co was łączy? Szóstka buław. Co was dzieli? Ósemka kielichów. Powiedziałabym tak, że ktoś się emocjonalnie zdecydowanie odsuwa. Ta karta oczywiście może oznaczać odejście, takie fizyczne odejście, ale to jest raczej fizycznie, raczej odejście na razie emocjonalne, a nie fizyczne. Tutaj na razie nie widzę żadnych rozstań, rozwodów, takich rzeczy. Widzę bardziej życie takie właśnie, że każdy w swoją stronę idzie, każdy robi to, co chce. Natomiast gdzieś taka wiara, czy takie przekonanie, że jest dobrze, gdzieś tutaj was łączy. I teraz tak, w karcie szóstki buław, która jest teoretycznie kartą bardzo fajną, mówiącą o sukcesie, o zwycięstwie, jest taki jeden haczyk, czyli taki drobnym drukiem, taki wiecie, tam gdzie pod gwiazdką to się pisze. Otóż w szóstce buław my czasami zbyt wcześnie ogłaszamy sukces. Odtrąbimy, że już jest fajnie, super, poprawiło się, już kryzys zażegnany, a to może być tylko pozorne. Ponieważ w szóstce buław jest, wyobraźmy sobie taką osobę, która, nie wiem, zdobywa medal, dyplom i tak dalej, wszyscy ją poklepują po ramieniu, tak, no bo tak wypada, bo tak na zewnątrz, bo rodzina, bo znajomi, bo świętujemy w grupie, a to tak naprawdę wszystko takie, wiecie, takie tylko, no brakło mi słowa, Coś takiego, czego po prostu ta osoba oczekuje. Że jeżeli ona coś uważa, że coś osiągnęła, jakiś sukces, to że będę jej gratulować, będziemy jej gratulować. Więc może być tak, że to jest takie pozorne, że to jest takie na pokaz. I to was łączy, że być może chcecie, żeby na zewnątrz wasza relacja była widziana jako pozytywna, udana, natomiast w działaniu tutaj nie jest dobrze i tak jak powiedziałam, jesteście emocjonalnie oddaleni i to widać. Natomiast pokazuje mi się, że jedna strona, prawdopodobnie wy, może chcieć, tak jak powiedziałam wcześniej, ratować, pracować nad tym związkiem, starać się i tak dalej. Ale powiedziałabym, że oboje, no, żeby powiedzmy, no żeby to nie użyć niezbyt <laughs> nieeleganckiego sformułowania, oboje po prostu robicie swoje gdzieś tam poza związkiem. Na pewno nie mówicie wprost, o co chodzi, na pewno nie mówicie wprost, jak żyjecie i tak jak powiedziałam, tu się ewidentnie pokazuje jeszcze jakaś kobieta, spotkania w ukryciu, bo kapłanka to jest kobieta w ukryciu, czyli to mogą być spotkania pod osłoną nocy, czyli takie w tajemnicy, no mówiąc najoględniej. No a diabeł to już w ogóle to są zdrady, oszustwa, to jest także toksyczna relacja, toksyczne zachowanie wobec partnera, tak? Więc jakby tutaj chyba jest trochę pracy na ten czas wakacji, nad tym związkiem. Jaka rada? Sprawiedliwość. Karta sprawiedliwości mówi o tym, żeby pamiętać, że wszystko ma swoje skutki, tak? Jest działanie, jest efekt tego działania, jest przyczyna, jest skutek. Więc jakby wszystko, co wnosimy, co robimy, jak działamy, potem ma swój rezultat. Zobaczmy jeszcze, co dla osób pod znaku barana lub mających planetę osobiste w baranie, które są singlami. Co dla singli? 9 buław, cesarz to wy, rydwan, as monet, piątka buław i dwójka mieczy. Możecie kogoś spotkać na wyjeździe, także na wyjeździe związanym ze sprawami zawodowymi, czy jakieś dokształcanie, czy kurs, czy jakieś spotkanie integracyjne, czy nowa praca, czy nowy biznes. W momencie, kiedy wyjdziecie ze swojej strefy komfortu, bo to jest takie przebywanie raczej w domu, raczej pracuję w domu, tak tu się czuję bezpiecznie, dobrze, ale jeżeli chcecie coś zadziałać w tym kierunku, czy nadarzy się taka okazja, to bardzo możliwe, że możecie kogoś poznać. Natomiast to kogoś poznać to jest takie bardzo, bardzo taki wstępny etap, ponieważ tutaj nie widzę jeszcze, żeby z tego coś miało być przyszłościowo. Na ten czas widzę ewentualność czy możliwość poznania kogoś. Tak jak powiedziałam, przy sytuacjach finansowych, zawodowych, biznesowych. Natomiast no, jakieś też wątpliwości ta osoba może w Was wzbudzić, w związku z tym nie obiecuję, że to będzie coś, już od razu coś przyszłościowego. Życzę Wam dużo miłości, udanego lata, udanych wakacji. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i pozdrawiam.